Siemadero, z tej strony Autotyperzy. Dziś mamy dla Was garść informacji, analiz oraz typów na N H L i mecze, które odbędą się z pierwszego na drugiego listopada. Mateusz, jakie mecze proponujesz na, dla nas na dzisiejszy kupon?
Witajcie. Dzisiaj w nocy proponuję dla Was cztery, cztery spotkania. Pierwszy z nich to jest Washington Capitals, który gra z Buffalo Sabres. Washington na tą chwilę jest liderem konferencji zachodniej. Fajnie gra, ostatnie pięć meczy, pięć wygranych. Jest stabilizacja w zespole, natomiast Buffalo, no Buffalo było liderem, rzeczywiście było niespodzianką. Natomiast na, tym, na tą chwilę zajmuje trzecie miejsce i no kula się. Po prostu nie, ta drużyna, coś się z nią stało. Dlatego w dzisiejszym meczu mm, proponuję w, postawić na minus trzy i pół bramki dla Buffalo, ponieważ ta, oni rzeczywiście w ostatnich meczach mało ich strzelają. Tak jak mówię, w ostatnim meczu re, ledwo remis, ledwo remis. Oglądałem ten mecz, powiem tak, zachowywali się tak, jakby pierwszy raz trzymali kij od hokeja.
Jak to do krów na lodowisku.
Może to można tak powiedzieć, dlatego tutaj nie proponuję oczywiście typowej jedynki na Washington, bo to jest, to jest mecz na no, wysoką stawkę dosyć. Grają, grają tutaj drużyny, które zajmują pierwsze trzy, w pierwszej trójce są.
Z absolutnego topu.
Tak jest, to jest absolutny top konferencji wschodniej, dlatego proponuję, że Buffalo nie strzeli, trzy, strzeli maksymalnie trzy bramki, czyli zdarzenie minus trzy i pół gola dla Buffalo po kursie jeden trzydzieści dwa.
Wszystko się może zdarzyć. Czyli zacięty mecz.
Zacięty mecz.
jeden trzydzieści dwa, under trzy i pół.
Tak jest.
To jest nasz bet.
Tak jest.
Następny mecz.
Drugi mecz to jest Colorado Avalanche gra z Dallas Stars. Colorado grało do tej pory, no może do, do zeszłego tygodnia jeszcze w miarę dobrze. Było też liderem swojej konferencji, czyli konferencji zachodniej. Na, na tą chwilę zajmują, zajmują drugie miejsce. W... Coś się też stało, coś nie potrafią też dowieść, dowieść tych dwóch punktów w sześćdziesiąt minut. E, Dlatego, dlatego dzisiaj no, mierzą się ze średniakiem, z Dallas Stars, które zajmuje jedenaste miejsce. No Dallas maksymalnie <laughs> strzela dwie bramki w meczu, także myślę, że z Colorado też za dużo ich nie strzelą, dlatego stawiam tutaj bezpiecznie remis bądź zwycięstwo dla Colorado.
Colorado Avalanche, tak?
Tak jest, kurs jeden trzydzieści cztery, także myślę, że dla dubelka jest spoko opcja to.
Jest to. Tak.
Trzeci.
Najgorzej to jest e, trafić remis e, w hokeju, znaczy postawić na którąś drużynę, a się okazuje, że jest remis, także e, zdecydowanie z taką podpórką chyba jest najrozsądniej.
No tak mi się wydaje, no zdecydowanym faworytem jest Colorado, ale z podpórką zróbmy to, ponieważ no, wczoraj, w wczorajszych meczach dwa remisy po pięć pięć i cztery cztery, także mogły zaskoczyć każdego. E, Trzecim, tak, trzecim meczem jest mecz Pittsburgh Penguins, grają z Edmonton Oilers.
Lecimy dalej.
Edmonton tak samo. Niespodzianka by, była to na samym początku sezonu w konferencji, w konferencji zachodniej. Do tej pory jest, no, jest liderem, ale grają w kratkę. Grają w kratkę, dlatego dzisiaj też nie jestem pewien, czy oni w ogóle są w stanie zremisować nawet ten mecz z Pittsburgh Penguins, którzy zajmują szóste miejsce w konferencji wschodniej.
Na wyjeździe Edmonton grają.
Tak, Edmonton na wyjeździe. No, Edmonton ma parę absencji w swoim składzie, też trzeba to zaznaczyć. Dlatego dziś uważam, że dobrym betem będzie na postawienie na właśnie przeciwników ich, którzy grają u siebie, czyli Pittsburgh Penguins, którzy nawet fajnie grają, są zgraną drużyną, może nie osiągają jakichś, grają u siebie, nie osiągają może jakichś fenomenalnych wyników, ale grają konsekwentnie.
Grają u siebie? Sugerujesz czystą jedynkę?
Nie, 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 oczywiście z, rem, z, z, z remisem, bo no wiadomo, hokej to jest ta, ta, także też trochę elementu loterii tam jest, także no kurs jeden trzydzieści trzy na remis bądź zwycięstwo Pittsburghu myślę, że może wejść. Dla oczywiście dla większych optymistów są jeszcze, mam jeszcze przygotowane tutaj dwa typy. To, że trzy bramki strzeli Pittsburgh po kursie jeden czterdzieści dziewięć, a dla naprawdę <laughs> dużych optymistów to mam dzisiaj propozycję, że Edmonton Oilers strzeli te trzy bramki, ale zaznaczam, że tu jest kurs jeden dziewięć, czyli prawdopodobieństwo zdarzenia według bukmacherów jest trochę niskie.
Co nie znaczy niemożliwe.
Tak jest, co nie znaczy, że jest niemożliwe, ale tak jest, ale
Zawsze warto ryzykować. W każdym bądź razie to jest nasz trzeci mecz, tak?
tak, trzeci mecz, no i w czwartym yy, wybieramy się do Nashville, tam grają yy, Nashville Predators dzisiaj z New York Rangers. New York Rangers pierwszy raz od pięciu meczy gra yy, na wyjeździe.
O.
Fajną miał, fajną miało teraz tą końcówkę, dwa mecze nawet w dobrym stylu, z Bostonem przegrali siedem do czterech, ale cztery bramki im wklepali, także no
Chyba bez bramkarza grali.
<laughs> możliwe. Natomiast no, New York Rangers mają dobrego bramkarza, ale za to reszta drużyny jest, y, gra fatalnie. Jedni mówią, że to jest wina trenera, ale na, na coś trzeba zwalić. Natomiast y, ja uważam, że w tym meczu Nashville Predators strzelą trzy bramki. Znaczy więcej niż trzy bramki, a zakład stawiam powyżej dwóch i pół dla Nashville Predators po kursie jeden czterdzieści cztery. Eee, dlaczego? Bo New York Rangers w każdym, ale to w każdym meczu traci trzy bramki minimum. A na wyjeździe grają fatalnie, więc yy, uważam, że ten bet wejdzie no, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Także takie są dzisiaj moje cztery propozycje.
Okej, okej, okej. To co? Mam, mamy cztery propozycje na noc.
Tak.
To, co dzisiaj wygracie w ciągu dnia, chociaż za, za dużo się e, dzisiaj nie dzieje, ale zawsze coś można znaleźć. Wygraną <laughs> można postawić na nasze, e, na nasz kupon nocny, obudzić się drugiego listopada z ciekawą e, Ilością siana na koncie.
Tak jest, no zależy jak kto jaką stawkę gra.
<laughs> W każdym bądź razie to jest nasz bet, nasz, nasze kupony. Tak będziemy stawiać. Czekajcie następnych filmów, może jeszcze tego samego dnia coś nagramy, jeżeli chodzi o weekend i piłkę nożną. Póki co dzięki serdecznie za uwagę. Dajcie komentarz, lajka, suba, jeżeli wam się podobało, podobało i Bóg zapłać.